Siema wszystkim w środowym odcinku. Kochani, dzisiaj można powiedzieć, że mamy taki odcinek sponsorowany przez Roberta z Southern Giants, ponieważ słuchajcie, on nam tutaj wysłał paczkę, w której jest 5 wyjątkowych ptaszników. Jestem totalnie podekscytowany, dlatego że po pierwsze, mamy tutaj jednego Pamphobeteusa, który występuje w Ameryce Południowej i po drugie, mamy 4 różne gatunki z rodzaju Phormictopus, które to żyją na Karaibach, czyli na wyspie Kubie i na Dominikanie, która się jeszcze rozdziela na Haiti. I tam właśnie żyją Phormictopus. I kochani, może Was zaciekawią te ptaszniki, ponieważ bardzo często zadajecie mi pytania: o Zając, czy są jakieś ptaszniki, których jakoś tam specjalnie nie trzeba dogrzewać, nie trzeba im stwarzać takich warunków, jak tam są za mną. Więc słuchajcie, te ptaszniki z powodzeniem można trzymać w temperaturach głównie pokojowych. O tym Wam potem rozwinię trochę temat, natomiast ogólnie są to ptaszniki, których w specjalny sposób nie trzeba dogrzewać, a wręcz jest to dla nich szkodliwe. Więc może być to po prostu ciekawa alternatywa dla osób, które z jakiegoś powodu nie chcą mieć ptasznika, któremu trzeba tam stwarzać, wiecie, lampkę, kabel grzewczy czy coś tam. No, także to tyle, kochani, w roli wstępu. Zaczynamy otwierać tą paczuszkę. Robert, słuchajcie, mi tutaj jeszcze mówił, że pakuje mi jakieś elementy wystroju. W każdym razie chciał, żebym zwrócił uwagę na fakt, że on raczej elementami wystroju się nie zajmuje, tylko głównie ptasznikami. I słuchajcie, prawda jest taka, że jeśli planujecie, albo może zaczniecie planować po tym odcinku kupić sobie właśnie Pamphobeteus albo Phormictopus, to uderzajcie śmiało do Roberta, bo on ma przeogromny wybór gatunków z tych rodzajów i naprawdę myślę, że się nie zawiedziecie. Jeszcze, kochani, żeby zakończyć formalności, to wiedzcie, że Southern Giants będzie w tą niedzielę w Świętochłowicach na giełdzie terrarystycznej, więc jeśli tam się wybieracie, to właśnie wiedzcie, że Robert będzie tam z całą swoją ofertą ptaszników. Jeśli chcecie się zapytać o jakąś dostępność, to wysyłam Wam linka do jego fanpage'a poniżej. Można się z nim kontaktować i rezerwować ptaszniki. No, a tymczasem, kochani, zobaczmy, co tu się dzieje. O, dobra, no styrobox na pierwszy rzut oka widać i nie trzeba tego wybitnie szukać. O, i ja tu mam jeszcze jakieś liście. O, bardzo spoko. Dzięki, Robert, za liście, bo akurat można powiedzieć, że szukałem takich liści i zostały mi dane, więc dzięki. Liście jak najbardziej mi się przydadzą do jakichś tam małych elementów detalingu. O, są naklejeczki, to zaraz sobie je zobaczymy z bliższa. Jest, kochani, hitpack, a jakże? Jeszcze ciepły. Aha, i tu słyszałem, moi drodzy, że dostanę chyba jakieś wapienne skały, w sensie może nawet jakieś skamieliny, które Robert sam własnoręcznie wykopał. Zobaczmy. Wow, są. Dobra, wiecie co robimy? Myślę, że nie ma sensu teraz, żebym ja to odpakowywał tu. W związku z tym zmieniamy kadr. Dobra, słuchajcie, na szybkości zobaczmy sobie te skamielinki.
I będziemy przechodzili do tego, co nas interesuje najbardziej, bo ja, słuchajcie, tak się nie mogę doczekać tych ptaszników, żeby je zobaczyć, bo nawet żadnego z nich nigdy nie miałem, więc naprawdę jestem przeszczęśliwy. O, nieźle. Ty, no Robert, powiem Ci, że niezłe znaleziska mi wysłałeś. Dzięki, ziom. Fajne. Na pewno się przydadzą do jakichś elementów wystroju. Kurczę, myślę, że to są części amonitów, nie? Tak mi się wydaje. I ostatni, lecz nie najgorszy. Ło, najlepszy bym powiedział. O kurczę, ten to dopiero. Nieźle. No ale dobra, skamielinki na bok i zabierzmy się za to, na co czekamy najbardziej, a mianowicie na ptaszniki. Słuchajcie, ogólnie wszystkie ptaszniki tutaj przedstawione są z własnych rozmnożeń Roberta, więc trzeba to wiedzieć, że on ich nie kupuje, tylko je sam rozmnaża. I to naprawdę propsik dla gościa, bo gatunki są obłędne. A widzę 4 sztuki. Ja widocznie źle odebrałem naszą rozmowę, bo myślałem, że będzie 5, ale nic to. Zobaczmy, co to za 4 sztuki nam się tutaj zjawiły. Dobra, kochani, tak na szybko sobie sprawdźmy, czy wszystko żyje i co my tutaj mamy. Pierwszy poleci Pamphobeteus SP Mascara i on jest, słuchajcie, w stadium L1, z tego co mi wiadomo. Zobaczmy, jak on się miewa. O, jest tam, słuchajcie, i to bydlak. Rodzaj Pamphobeteus słynie z tego, że po prostu są to ogromne ptaszniki, słuchajcie, nawet przy małych stadiach, więc bardzo się cieszę. Dalej zostały nam osobniki z rodzaju Phormictopus. Tutaj jest cancerides. Mam nadzieję, że to dobrze czytam. Jeśli nie, to proszę, poprawcie mnie ktoś. I zobaczmy sobie na niego. O, cześć wielkoludzie. To jest L2, słuchajcie. Tylko że ta L2 jest jak pół tego pojemnika, <laughs> więc naprawdę jest fenomenalnie. Mega się cieszę. Dobra, zamykamy. Żyje, to najważniejsze. Kolejny, kochani, to jest Phormictopus Dominican Purple ex hobby cautus, więc niezła nazwa. Niestety nie wiem, w jakim jest stadium. Może zerkniemy, to będzie wiadomo. O, myślę, że to będzie L1, ale jakie to jest gigantyczne, słuchajcie, na L1. No nie dowierzam w to. I ostatni, kochani, Phormictopus sp Green Carapax. Tak, również jest wielkolud. No po prostu fantastycznie, moi drodzy. Zaraz przy strefie makro będziemy robić sobie fajne porównanie, bo mam fotki dorosłych samic od Roberta, więc będziemy widzieć, jak wygląda młodziak i jak wygląda dorosły osobnik danego gatunku. I co? Przygotowałem, słuchajcie, po prostu takie oto pojemniczki. W zupełności one im na od 1 do 3, nie wiem, tak naprawdę od 2 do 3 wylinek im starczą. I co robimy? Najpierw torf. Jak widzicie, kochani, ja tutaj im daję no taką dość pokaźną warstwę torfu, z tego to względu, że wszystkie ptaszniki lubią kopać. Niezbędna jest jakaś kryjówka w postaci choćby kawałka kory u nich w pojemniku. No i słuchajcie, tak naprawdę wszystkie przedstawione dzisiaj ptaszniki preferują raczej bardziej sucho niż wilgotno. Wyjątkiem jest Phormictopus Dominican Purple ex hobby cautus, ponieważ on lubi jeszcze bardziej sucho, On chce 60% wilgotności, a pozostała trójka w granicach 60-70% wilgotności, ale to przy strefie makro sobie coś więcej o nich opowiemy. I słuchajcie tak, tutaj mam takie 4 kryjóweczki dla każdego z nich. Na 100% będą kopać i na 100% zrobią sobie, można powiedzieć, taką małą jamę z tego, co im tutaj wkładam. A może nawet wiecie co, tak urwę tutaj róg, no, żeby łatwiej weszło. No, genialnie, w ten sposób. No i okej, aranżacja pojemników zakończona i słuchajcie, przy nich już zdecydowanie nie daję żadnego detalingu, bo to się po prostu mija z celem. One bardzo kopią i tak naprawdę po tygodniu, dwóch to będzie przekopane całkowicie. Korę <laughs> najprawdopodobniej nie będzie widać, bo będzie na niej torf, no nie? Więc no totalnie bez sensu jest mu dawać tutaj dodatkowe elementy, które będą zabierały miejsce. Dobra kochani, wyjmijmy sobie je do pojemników i będziemy zaraz przechodzić sukcesywnie do strefy makro, której tak się strasznie nie mogę doczekać. Pierwszy jest Phormictopus cancerides albo cancerides? Cancerides? Kurczę, nie wiem jak się czyta. Wszystkie gatunki dzisiaj przedstawione, słuchajcie, osiągają rozmiary mniej więcej 8 cm długości ciała i to jest dużo. To są po prostu duże, masywne pająki, ogólnie dość żarłoczne i strasznie żywo reagujące na ofiary, więc na pewno nie są to jakieś tam nudne brachypelmy. Dobra, na białym bez sensu oglądać, więc od razu go tutaj pakuję z powrotem. I słuchajcie, czy te ptaszniki są dla początkujących? No tak naprawdę jeśli zadbacie o odpowiednie warunki, to chyba nic nie stoi na przeszkodzie, ponieważ po pierwsze nie są to ptaszniki nadrzewne, które nie wiadomo jak szybko biegają i tak dalej, więc to na pewno jest duży plus. Kolejna ważna kwestia jest taka, że one w porównaniu do niektórych afrykańskich czy też azjatyckich ptaszników mają ten jad stosunkowo słaby, więc tak naprawdę jeśli się nie boicie, to jak najbardziej myślę, że można go polecić dla początkujących. Także tak tylko Wam mówię. Dominican Purple. Ło, on już teraz jest piękny, ja nie mogę, słuchajcie. Dobra, i to jest ten, który potrzebuje stosunkowo najniższą wilgotność. Dajemy go tutaj i odpowiednim podpisanym wieczkiem przykrywamy. Dalej jest Gold Carapax, albo raczej to jest Green Gold Carapax chyba. No ekstra, tylko cały czas nic nie widać tutaj na białym, więc uciekaj mały do pojemnika. I ostatni jest Pamphobeteus SP Mascara, czyli jedyny ptasznik z kontynentu Ameryki Południowej. Też malec ma się świetnie, więc wskakuj tutaj. O tak. I teraz, kochani, kiedy przełożyliśmy wszystkie do pojemniczków, to możemy zabrać się za strefę makro. Dobra, moi drodzy, na pierwszy strzał zobaczmy sobie Pamphobeteus SP Mascara. Tylko właśnie on mi się tutaj skulił, a nie chciałem, żeby był skulony. Tak jak już mówiłem, moi drodzy, rodzaj ten występuje w Ameryce Południowej. To jest Kolumbia, Wenezuela, Ekwador, Boliwia i Peru.
Jak widzimy, młode osobniki mają takiego no, dość ładnego tygryska na odwłoku, że tak się wyrażę. O, jaki on jest przepiękny, no jak jest wielki przy okazji. Temperatura hodowli od 16 do 24 stopnie, w sensie 16 w nocy, 24 w dzień, ale takie najlepsze dla niego warunki, słuchajcie, to jest 22 stopnie w dzień ze spadkiem do 18 stopni w nocy i wtedy ten ptasznik czuje się najlepiej, więc tak naprawdę, słuchajcie, no 22 stopnie w pokoju to raczej wielki problem utrzymać nie jest, prawda? I to właśnie wtedy ten pająk czuje się jak u siebie w domu. Wilgotność powinniśmy starać się utrzymywać na poziomie 60-70% i to, słuchajcie, w praktyce wygląda tak, że tak naprawdę rozrabiamy torf, który jest wilgotny, on tam sobie trochę przeschnie i raz w tygodniu czy raz na 2 tygodnie można troszkę ten torf rzeczywiście podlać, a u dorosłych i podrośniętych osobników tak naprawdę można tym torfem się mniej interesować. Ważne jest, żeby one miały miseczkę z wodą, z której będą mogły sobie pić w każdej chwili. Zapytacie, kochani, jak z karmieniem? To tak naprawdę to, co Wam teraz powiem, odnosi się do każdego ptasznika dzisiaj przedstawionego. Można śmiało karmić raz w tygodniu i młode, i dorosłe, czyli tak naprawdę no, ustalamy sobie jeden dzień w tygodniu, kiedy karmimy nasze zwierzaki i w sumie tak też tutaj u mnie na hodowli wygląda. Ja mam po prostu jeden dzień, w zależności jest to albo czwartek, albo piątek i wtedy wszystkie zwierzęta karmię, i maluchy, i dorosłe, więc tak naprawdę najważniejsze, słuchajcie, jest to, żeby tych pająków nie przekarmiać, żadnego Phormictopus ani żadnego Pamphobeteus i tak samo ich nie przegrzewać, bo Robert kazał mi uczulić Was na to, że można po prostu ptasznikowi wyrządzić krzywdę, karmiąc go za bardzo albo przegrzewając za mocno, ponieważ słuchajcie, później na przykład może wyrosnąć nam bezpłodny samiec, no ale ktoś nie będzie wiedział, że ten samiec jest bezpłodny, będzie go puszczał dalej do hodowców i hodowcy będą się wkurzać, że samca mają, on kopuluje i nic z tego nie wychodzi, a to właśnie dlatego, że taki samiec był utrzymywany właśnie w skrajnie wysokich warunkach, był przekarmiany, on automatycznie szybciej sobie dorósł, ale niestety jest bezpłodny. Także zwracajcie proszę na to uwagę, żeby te konkretne ptaszniki trzymać w takich warunkach, w jakich ja Wam teraz mówię. Przyszła pora na osobniki z rodzaju Phormictopus. Teraz widzimy SP Green Gold Carapax. Powiem Wam, dość ciekawe ma ubarwienie. Tak naprawdę ciężko jest określić, ale myślę, że gdzieś tutaj jednak dominuje taki odcień głęboko ciemno-niebieskiego. Nie wiem, naprawdę ciężko mi jest opisać go, ale no jest po prostu przepiękny. Jest to stadium L3, moi drodzy. Wilgotność bardzo podobna jak u Pamphobeteus, czyli te 60-70% wilgotności. Karmienie tak samo, raz w tygodniu w zupełności tym ptasznikom wystarcza. Natomiast temperatura to jest od 18 w nocy do 28 w ciągu dnia Natomiast Robert mówi, że takie najodpowiedniejsze dla niego to będzie 20 stopni w nocy i 26 w ciągu dnia. Więc no tutaj wypada go przygrzać, natomiast też nie jest to jakieś tak specjalnie obowiązkowe. Zobaczcie, że jego odwłok absolutnie bardzo opalizuje. Morał z tego taki, że będzie ten ptasznik liniał niedługo. O, zapomniałem Wam dodać, że wszystkie ptaszniki, które dzisiaj pokazujemy, posiadają włoski parzące na odwłoku. No jak widzimy temu, to ten odwłok po prostu tak świeci, jak nie powiem co komu. Gdzie idziesz, mały? Poczekajże. Bo ja cię tutaj muszę ostrzyć cały czas. Słuchajcie, strasznie bym chciał zrobić większe zbliżenie temu malcowi, ale on bez przerwy chodzi. Bez przerwy mi łazi. Dobra, moi drodzy, przyjrzyjcie mu się teraz, bo najprawdopodobniej za 2 sekundy się ruszy. O, proszę <laughs> bardzo, już się ruszył. Skubany, cały czas łazi, wiecie? Bez przerwy łazi. No nie idź on. Poczekajże. No, nie da rady zejść po pojemniczku. Dobra, słuchajcie, myślę, że tego gagatka będziemy chowali. Tym bardziej, że jest przed wylinką i to tak grubo. Obstawiam, że za 3 dni wylinieje i bierzemy kolejnego. Kochani, kolejny ruchliwy gagatek to jest Phormictopus Dominican Purple ex hobby cautus. O, zgubiłem ostrość. Jak widzicie, no też mi cały czas skubany tu biega. Jest strasznie ładny, bo jest niebieski po prostu. I to taki bardzo ładnie niebieski. Wróć, o, wrócił, nie jest źle. No, więc tak on wygląda i słuchajcie, on potrzebuje najmniej wilgotności z tych wszystkich tutaj, około 60% i Robert mówił, że tak naprawdę raz w miesiącu mu zwilżyć podłoże, a tak to miseczkę z wodą, a jeśli chodzi o młode osobniki, no to po prostu raz na tydzień delikatnie zwilżyć to podłoże i to mu wystarczy. Tak samo, słuchajcie, nie przekarmiamy tego ptasznika. Raz w tygodniu można mu dać jeść. Jemu to wystarczy, więc tak to wygląda. A jeśli chodzi o temperaturę, to też 18-28, więc można uśrednić, że tak najlepiej by było dla niego, żeby w nocy miał 20, a w ciągu dnia 26. O, i patrzcie, spadł teraz chyba na ziemię. Słuchajcie, naprawdę strasznie chciałbym go nagrać z bliższa, no ale nie da się. On, słuchajcie, nie staje nawet na sekundę. Cały czas tutaj bacznie zwiedza. To jest L1, więc jest najmniejsza z tych wszystkich, co dostałem. I kochani, ostatni na dzisiaj jest Phormictopus cancerides. On, słuchajcie, potrzebuje ociupinkę więcej wilgotności niż Dominican Purple, więc zraszamy go troszkę częściej, ale też mimo wszystko raczej, żeby to było podłoże takie w stronę suchego niż wilgotnego. Jestem bardzo ciekawy, jak one będą nam tutaj rosły, jak będą wyglądały, więc tym bardziej się cieszę, bo naprawdę będzie fajne aktualizacje można z nimi robić. Nie uciekaj, ziom. O, patrzcie, no i uciekł.
I też, moi drodzy, staramy się go nie przekarmiać, nie dawać mu takich 30 stopni temperatury, no bo wtedy możemy zaszkodzić ptasznikowi, a przecież nie o to chodzi, prawda? I słuchajcie, tak naprawdę tylko Pamphobeteus nam tutaj stał jak trzeba, bo wszystkie Phormictopus to no bez przerwy łażą, cały czas łażą. On musi tutaj wszędzie patrzeć, gdzie co się znajduje. No i dobra, kochani, odcinek dobiegł końca. Może takie krótkie podsumowanie. Jeśli ktoś chce ptasznika takiego stricte na temperaturę pokojową, polecam Wam Pamphobeteus SP Mascara. Inne Pamphobeteus chyba też, ale to już trzeba będzie pytać Roberta na giełdzie w Świonach w tą niedzielę, na którą też Was Robert zaprasza, więc wbijcie tam do niego i sobie obejrzyjcie, co on posiada, ponieważ tak jak mówię, ten Pamphobeteus najlepiej będzie się czuł w warunkach 18 w nocy i 22 w dzień, więc tak naprawdę no perfekcyjnie, żeby go położyć na biurku i nie musieć dogrzewać. No i w zasadzie nic więcej nie będę dodawał. Możemy sobie luknąć jeszcze na naklejeczki Roberta. W sumie całkiem spoko te naklejeczki. Też muszę sobie jakieś naklejeczki rozkminić. No i co, kochani, ci co chcą, to się będą widzieli z Robertem w niedzielę w Świętochłowicach na giełdzie, więc można śmiało do niego podbić, zbić pionę albo kupić jakiegoś pająka. A ja ze swojej strony mogę Was zaprosić do wszystkich linków poniżej, ale tak naprawdę, kochani, najbardziej zależy mi na subiku i na łapce w górze. Tymczasem z mojej strony to jest tyle. Trzymajcie się i widzimy się w sobotę. A dodatkowo, moi drodzy, chcę Was poinformować o tym, że w niedzielę wypuszczam special z kraju. No z jakiego kraju to się przekonacie właśnie w niedzielę. Trzymajcie się, na razie i hej!